Gdzie byśmy nie byli, na sali szpitalnej, tak? W jakimś gwarnym miejscu, w sklepie, w jakimś centrum handlowym, na jakiejś głośnej ulicy, w jakiejś kolejce, gdzie nam nieprzyjemnie stać, bo na przykład coś w urzędzie musimy załatwić i czujemy, jak wzbiera w nas napięcie, bo jest jeszcze gorąco i jakby gdzieś tam tych zasobów zaczyna brakować. I na chwilę zamknąć oczy i wracam na moją polanę, na moją łąkę, na moją plażę i nagle przez chwilę obserwuję, jak spowalnia mój oddech, jak wraca do mnie nastrój z tamtego miejsca, jak wracają do mnie emocje z tamtych miejsc. To jest taka prosta technika, natomiast trzeba tylko odpowiednią ilość powtórzeń, żeby nasz mózg zakotwiczył nam całe to wspomnienie.
Tak jest, bardzo skuteczna, bardzo skuteczna. Dobrze, zobacz. No mamy te sprzyjające warunki, wiemy już, że możemy wrócić do tych fantastycznych miejsc, w których przebywaliśmy. No i też tutaj jest, bym powiedział, takie coś bardzo specyficzne. Mianowicie mamy presję społeczną i jak według Ciebie radzić sobie z presją społeczną, która w zasadzie nawet wymaga i każe, żebyśmy byli ciągle aktywni?
Co więcej, żebyśmy ciągle byli na topie z wiadomościami.
Tak.
I to jest nawet jeszcze trudniejsze niż to bycie aktywnym, bo na przykład my musimy cały czas być na bieżąco z Facebookiem, na bieżąco z wiadomościami ze świata, na bieżąco z Instagramem, na bieżąco jeszcze z jakimiś, ja nawet więcej nie znam, bo moim sposobem, moim osobistym jest dokonanie wyboru, z czym ja chcę być na bieżąco, a z czym ja absolutnie pozwalam sobie nie być. I jak sobie pozwalam nie być, to ja po prostu tam nie zaglądam.